Witam serdecznie, 8:15. Spadły dwa gołębie. Budapeszt po jasnych i po jasnych i po Budapeszcie, czyli Szymel. Chodź, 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 chodź. Dwa spadły gołębie. 8:15. Na boso idę. 8:15 na boso idę. Panowie, zaraz film dogram, bo tam widziałem komentarz, wczoraj wstawiłem to i się wgrywało i w nocy się samo wstawiło. Bo długi był film, a żeby to zagrać, to musisz mieć internet. O, cztery są nawet, panowie, cztery są. Bomba, bomba zegarowa. Ten mój? Czy nie mój? Mój, skówka czarna. Chodź, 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 chodź. Cztery sztuki są. To co, nie bomba? Bomba. Zaraz je zamkniemy. Zobaczymy, co to weszło. Zbyszek, to chyba twój jest. Chodź, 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 chodź. No idź do siebie. Idź do siebie. Ta twoja groszka. Na nią czekałem. Nie wiem, czy coś tu doszło jeszcze. 11 brakowało. Tu nie ma nic. Ale po Budapesztach i po jasnych doszedł. Bomba, nie bomba. Maluchy. Zjeżdżać do siebie, bo Andrzejku muszę spisać. No idź, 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 idź. Czekajcie. Panowie, jest kolejny gołąb, jest godzina 13, ale coś ma pod spodem rozwalone. Zaraz zobaczymy. Zajechany. Jest kolejny, piąty dzisiaj. Jeszcze 6 sztuk brakuje. Lot bombowy. Chodź, mały. Chodź tutaj do Andrzeja. Widziałem akurat, jak siadał. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ledwo stoi. Chodźcie, ledwo idzie. Walczyłeś, tygrysie, walczyłeś. Jestem dumny z ciebie.
Czekajcie. 10, 90, 10, 191. Patrzcie, rozwalone ma. No i świec. Jacka Pszczółkowskiego, co dostałem. Bardzo dobry gołąb. Uparty, jak koń. Dojdzie do siebie. Co nie dojdzie. Brakuje mi jeszcze po locie 6 sztuk. Starczy. Starczy. Znowu zamykamy, żebym wiedział, który doszedł. Zrobiłem sobie zamknięcie. Już mają na fulla żarcia. Doszedł kolejny, napił się, niech se je. Tygryski puszczone. Kolorowe. Pod zaciąg. Lada moment je ruszamy. Jeszcze do środy odpoczywają. Nie wypuszczam je. Ale już wiedzą, o co chodzi. Czekamy na wysyłki. Dużo gołębi wyjeżdża. Macie dęba. Tygrysy stoją. Co tu jest? Co to jest grane? Żarcia nie mają? Jest. Pięć dzisiaj doszło, jeszcze 6 sztuk brakuje. Jeszcze coś dojdzie pewnie. Jest i zobaczcie, nie otwieram tego od środy. Dostaną na grzyba, później probiotyk i ruszamy pomału. Przyczepa przyjedzie w tygodniu i lotujemy. Panowie, 15:30, nic nie doszło, doleciało tylko do mnie 5 gołąbków. Chodź, chodź, chodź. Daj im teraz troszkę karmy, teraz u mnie karma, u nich będzie do obucha. Byłem teraz karmić murzyna i kury i z Bogdanem takim gadałem. I nie widziałem kogut, tak mi skoczył, tak mnie uderzył, aż rozwalił mi nogę, zobaczcie, będzie siniak. Skubany, a tak dostał teraz wpierdol, że nie wiem, czy na rosół nie pójdzie jutro. Nie poznał może mnie. Bo gadałem przez telefon, może Bogdana usłyszał i myślał, że to obcy przyszedł. Chodź, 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 chodź. Ten od Jacka Pszczołowskiego ledwo stoi na nóżkach, ale zaczął jeść. Przyszedłem do nich. Chodź, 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 chodź. Nie są mocno głodne. Bo zobaczcie, nie chcą iść.
Chodź, chodź, chodź. Przyszły do jedzenia tylko te, co dzisiaj przyleciały. Karmę już im daję bez różnicy. No, grochu nie daję, nie? Ale niech jedzą do obucha. Dzisiaj ich w ogóle nie puszczam. Idą, idą, idą. Asiory idą. Nasze asiory. Zobaczcie. Chodź, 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 chodź. No chodź, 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 chodź. Te pięknie szymle leciały. Chodź, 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 chodź. Pięknie te szymle leciały. Płowasz tak się darza, że aż jak teraz garłacz wygląda, zobaczcie. Nie może przełknąć pazerny. Zobaczcie. Zobaczcie. No idź się napij teraz. Idź się napij. Teraz będziesz żygał. No idź się napij. Się nażarł. Chodź, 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 chodź. Idą, idą. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Już się karmię normalnie, niech se jedzą ile chcą. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No idzie się napić, patrzcie. No byś się zapchałbyś się, nie? Zapchałbyś się, co? Uciekaj, idź. Byś się zapchał, nie? Dwa bracia i dwa bracia są, albo siostra i brat. No, gołębie dobre, panowie. Budapeszt z jaśniakiem też przyszedł. Dobra, idziemy stąd. Tu nic nie doszło. Nie. 6 sztuk brakuje po ostatnim locie. Ale jeszcze może jeden, dwa dojdzie. Dojdą to dojdą, nie to nie. Dla mnie to już niech zostaną. Ale później mogą być dobre, nie? Na bank coś jeszcze. Zobaczcie, tutaj mamy tygrysy. Tutaj mamy tygrysy. Tu też mam parę młodziaków.
O, to jest po winerach. Budapeszt Winer. Widzicie jaki młodziak? Tu mam 7 młodziaków. O, tutaj mam newkę. Ktoś się pytał o newkę. Bogdan, pytałeś się o newkę, proszę. Pokaż się dla Bogdana. O newko. Hop. Jesteś tu newka. O. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Takie płówki. Dobra, podjadły, najadły. Tu pootwierane. No ale mnie noga boli od tego koguta, nie? Myślałem, że go roztrzaskam. Dostał, aż listewki dwie połamałem. Tu widzę, pod spód wchodzą. Tak wyglądają tygrysy. Tu piękne Budapeszty. Czekamy na wysyłeczkę. Kolego, takie berliny dla ciebie, o zobacz. Gdzieś w koronie. Para jest. Tu jest para. Ładne. Taka budapesztka dla ciebie żółta. Jest tam ich takich Budapesztów. Będzie, uzbieramy tam z 30. Taki na dole Budapeszt. Ala pantoszyk. Ten czerwony Budapeszt dla ciebie. Wszystkie tam na hurt, na hurt. Zaliczkę wysłałeś, to i masz gołębie zamówione. Ala czaposza też tam wrzucę. Zobaczymy, co tam będzie. Z dwa kartony uzbieramy ich. Nie puszczam ich. Czy spędzimy to? Spędzimy, zamkniemy, nie? Zobaczymy, jak to chodzi. Czekajcie. Spędzone koczki. Tak chodzą ułożenia ganiane. Jest, tamty się rwą bardzo mocno. A dużo spudziaków jeszcze. Hej! Dobra, bo są na antybiotyku panowie. Do środy. To im nie będziemy wstawiać. No co, rwą. Ile z 3 na gołębniku tylko? Dobra, otwieramy. Buda jest pusta. Nie wiem, czy nagrywam, zaraz zobaczę. Nagrywamy. Jeden młodziak tylko był. Nie wiem, z 300 jest ich. 250 na 100%. To trochę już, o taki młodziak tylko jest jeden. No to rwą chmury. Chmury rwą. Siądą i zaraz.
A on te się na lot nadają, widzę. Zobaczcie, jaka drużyna tam. Sam murzyn. A dużo wysoko jest, bardzo gołębi murzynów jest, raczej tych wyszwanców. Czaposz żółty. A tutaj. Parę usiadło oczywiście, bo to podstawa. Zaraz wchodzą szybko. Zobaczcie, idą. A tam jeszcze jest lot. Gdzie one odeszły kawałek? O tam o. Tam gdzieś jest lot. Widzicie? O tutaj o. Idą, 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 idą. Tak nawet kawałeczek. O tu są. Ale ile wysoko jest sztuk luzem. Jeszcze nie zgrane. Jeszcze parę dni. Jeszcze parę dni. Tak już ich jest mniej trochę. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, a te tutaj jeszcze. Tam są mocne. Ta czaposza to też mocne widzę. Dobra panowie, pozdrawiamy. Niech se łażą, włażą, później zamknę. No, Rumunka z rozpłodu. Żółta siedzi na dachu. A w koronie? Gdzie jest w koronie jej samiec? Ona będzie chodziła, dobrze. Bo te berliny zaczęły chodzić. Jaśniaki. Chodzą tam. Dobra, pozdrawiamy. Żona przyjechała, cisza teraz, zapowiem, że coś robiłem. Bo zaraz będę ją na gacie, dzisiaj nic nie zrobiłem. Nie chciało mi się. Dzisiaj miałem taki dzień ciężki. Pozdrawiam serdecznie. Panowie, powiem wam sytuację. Myślałem, że będę miał opierdol. Rozłączyłem się. A żonka, wiecie co do mnie mówi? Nie nagrałeś żonki? Co ci się stało, że nie opieprzasz mnie?
No bo chciałam pozdrowić moich fanów.
Zobacz, patrz. Z Bogdanem gadałem, patrz jak kogut na mnie skoczył.
No widzisz?
Zobacz.
A mówię, że go tak wychowałeś.
No. Myślałem, że go...
Słabo.
Myślałem, co chciałeś powiedzieć, no? No.
Pozdrawiam fanów moich wszystkich.
Twoich nie nagrywasz nic.
No, bo mnie denerwujesz.
Co?
Chodź, bałagan zrobiłeś poprzednio.
No dobra. Kacpra trochę podkręciłem, pojechał działać.
Dobrze. No.
Dobra panowie, pozdrawiamy z Elblągowa.
Chodź jesz obiadek.
Idę jeść obiadek.
Obiadek od żonki, najlepszy. Zupka pomidorowa, pomidorki własnej roboty.
<laughs> Ale myślałem, że opierdol zostanę, a tu żona jeszcze oksal mi dała, że jej nie nagrywał. Jest dobra, nie? Ją nie rozszyfrujecie, bo ja jej też nie mogę rozszyfrować.
Prawdziwa kobieta.
Nie rozszyfrujesz jej. A tu jest druga cyganka. Dobra, pozdrawiamy.